No dobra, ludziska przeszły i wracamy do naszego tematu. I teraz tak, w przypadku, kiedy wy psu skojarzycie kolczatkę jako ból, to wy możecie na przykład i zakładacie tą kolczatkę, żeby skorygować zachowanie niechciane w stosunku do innych psów, albo na rowerzystów, albo na dzieci, obojętnie na co. I nie oswoicie, nie wprowadzicie, nie zrobicie wprowadzenia kolczatki, wy skojarzycie psu, wy możecie nieświadomie zrobić jeszcze gorzej, dlatego że pies może skojarzyć to, co widzi, albo to, co się do nas zbliży i do tej pory miałem jakieś nieodpowiednie zachowanie do tego wszystkiego, to wy jeszcze dodacie do tego ból, który będzie mu towarzyszył w danej sytuacji. Dlatego jak zawsze Wam powtarzam, że kolczatka i narzędzie, które Wy postanowicie psu zakładać, powinno być wprowadzone. W jaki sposób się wprowadza? Oswajamy psa do nacisku, tak, tego wszystkiego. Chodź, Ramzi, pokażemy to ludziom troszkę, chociaż to jest tylko tak troszkę, my liźniemy ten temat, bo ten temat nie jest jakby naszym ulubionym tematem, bo ja bardzo unikam kolczatek, bo jeżeli chodzi o prowadzenie na smyczy, tylko behawioralnie, jeżeli naprawdę za te x lat, może mówię, z 5 razy tego użyłem, ale na co dzień w ogóle tego nie mamy, dlatego pożyczyliśmy. Ramzi, chodź tutaj, nie? I w przypadku, kiedy wy chcecie oswoić do narzędzia takiego jak kolczatka lub dławik, bo to też do tego dławik też trzeba oswoić, to procedura jest taka sama. Siadaj, Ramziu. Tak, siadaj, siadaj, tak. I w przypadku, kiedy wy na przykład chcecie wprowadzić tę kolczatkę, zakładamy ciasno kolczatkę, zapinamy oczywiście go na obróżkę, na smycz. No nie zapnę ci, pożyczyliśmy za mało, nie pomyślałem o tym. <laughs> I zaczynamy po prostu, że w przypadku, poczekaj Ramzes, poczekaj. Zaczynamy w taki sposób, ja założę, wyobraźcie sobie, że to jest kolczatka. Ja mu założę smycz, znaczy obrożę i wyobraźcie sobie, że to jest kolczatka, bo Ramzes nigdy nie był na kolczatce i zaczynamy wprowadzać. Mamy przywiązaną do tego również smycz i zaczynamy z kolczatką pracować w taki sposób, że tutaj dla Ramzesa smakoszki wziąłem, pociągamy za kolczatkę, stwarzamy pewien dyskomfort i podkarmiamy, tak, psa.
Okay, znowu pociągamy, pewien dyskomfort sprawiamy i znowu podkarmiamy psa, żeby pies w ogóle oswoił się do kolczatki, przy tym jego dopamina, przy tym nacisku skakała raczej w pozytywny sposób, a negatywny, ani w negatywny, żeby was nie kojarzył źle i nie skojarzył dane zachowanie z bólem, który wy będziecie sprawiać się. Dlatego to jest bardzo ważne, żebyście wprowadzili kolczatkę lub dławik psu i wytłumaczyli, skojarzyli mu, z czym może się kojarzyć po prostu naciśnięcie na mięsień, czy tam na szyję. Broń Boże, nie starajcie się szarpać i ciągnąć psa do góry, żeby mu na tchawicy tu nie naciskała żadnej gwóźdź od kolczatki, tylko staramy się zawsze robić to w bok, tak? Czyli na ten mięsień cały. Czyli w bok pociągnęliśmy, pociągnęliśmy w bok, tak jest. Jak tylko pociągniemy, pociągniemy, dyskomfort i znowu podkarmiamy psa, tak? I znowu pociągniemy, widzicie, on nawet w późniejszym czasie on będzie na to czekał. Pociągniemy leciutko i znowu podkarmiamy psa, tak? Później jeszcze szarpniemy leciutko i znowu podkarmiamy psa, żeby w ogóle nie skojarzył pies to z bólem i z negatywnym bólem takim, tak? Czyli będziecie pracować i każdy jego wasze ingerencję z kolczatką odpowiednią siłą użytą, pies będzie oczekiwał na kolejny fajny krok, gdzie wy psa podkarmicie i dopamina mu skoczy w taki sposób, że nie będzie ani was, ani tego narzędzia kojarzył z bólem. Tak? To jest bardzo ważne. Dławiki, prosty sposób, jakby lżejszy sposób prowadzenia na dławikach, a wiecie, że na dławikach na przykład jak oglądacie te wszystkie wystawy, to w większości przypadków ludzie tam chodzą na dławikach i wszystkim tłumaczą, że to wtedy jest pokazywane, no dławik to może być i z tego generalnie, tak? I pokazywany, że on cienki jest ten dławik i pokazywany cały okaz psa, żeby tam ani smyczy nie było widocznej, ani niczego. Ale to nie do końca jest prawdą, po prostu na dławiku łatwiej się prowadzi psa i tam zauważycie, że ludzie nie do końca jakby może i wszyscy wprowadzają ten dławik odpowiednio, tylko przez częstotliwość podkarmiania i bieganie w kółko te psy kojarzą ten dławik dosyć odpowiednio, nie? Że one się nie szarpią, one się nie wyrywają, te psy, bo one się nauczyły wysoko głowy nosić, a przy tym ludzie, kiedy chodzą na te treningi, chodzenie po ringu, to bardzo, bardzo dużo żarcia używają.
I za każdym razem jak pociągnie człowiek, pies oczekuje żarcia i nawet jeżeli ja będę ciągnął w tej chwili, dyskomfort Ramzesowi sprawia, widzicie, on się skupia tylko na żarciu, tak? I ja mogę ciągnąć go, on będzie ponad siły zakładał to wszystko i szyję napinał w taki sposób, że nigdy nie skojarzy mnie z bólem, bo on kojarzy to raczej żarcie. Ej, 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 zeżresz mi wszystko i co będziemy pokazywać? <laughs> Oczywiście to są tylko drobnostki w tym całym treningu, co ja Wam pokazuję, ale to już wystarczy na to, żebyście swoje psy nie krzywdzili, zakładając im dławiki lub kolczatki. Dławik również może sprawić to, że Wy w danej sytuacji możecie i siebie, i psu sprawić, siebie źle skojarzyć w danej sytuacji i psu sprawić ból, nie? A na tym to nie polega. Boże, ile Ty masz śliny, Ramziu. Tak, napij się wody. Ok, temat, który dzisiaj Wam przygotowaliśmy, on jest bardzo prosty generalnie, znaczy bardzo krótki, może nie prosty, ale bardzo krótki. Ale nie uważam, że to jest narzędzie, które powinno być wyrzucone, bo niektóre psy były uratowane dzięki tym narzędziom, ale nie powinno być nadużywane. Nie uważam, że ludzie powinni na spacerach używać te kolczatki lub dławiki, bo są inne metody na to, chociaż ostatecznie, jeżeli naprawdę wszystkie metody zastosowaliście lub wszystkie pieniądze świata wydaliście na wszystkie super pozytywne metody i uważacie, że tylko teraz to przejdzie lub wam ktoś pokazał, bardzo odpowiednio wprowadzał dławik, załóżmy, psu jakiś trener, treser, behawiorysta. Oczywiście nauka i prowadzenie na tych narzędziach, zanim zaczniecie go odpowiednio używać, to pamiętajcie, musi być wprowadzona. W różne strony pociągamy, z różnych stron oswajamy i do przodu troszkę pociągamy, i w prawo, i w lewo. Lekkie szarpnięcie, bo gdzieś tam się pomylicie też i też psa podkarmić trzeba. Ale pamiętajcie, jeżeli postanowicie wprowadzić dane narzędzie kolczatka czy dławik, to powinniście również myśleć o tym, że z tych narzędzi zejść trzeba, tak? Żeby nie oswajać psa, że on będzie tylko na tym chodził i jak tylko to założycie, to on będzie posłuszny tak wam. A wy musicie myśleć o tym, że coraz częściej powinniście używać i przechodzić na obroże. I w przypadku, kiedy na przykład wy będziecie prowadzić psa na obroży i na szelka, i na kolczatce, czyli w ten sposób, i w przypadku, kiedy pies wam się wyrwał do przodu, powinniście użyć obroże.
A kolczatka tylko go powinna przyhamować. Nie powinniście siłować się na kolczatce, tylko dawać mu impuls. Czyli my siłujemy się na obroży i przytrzymujemy psa, zahamujemy i później leciutko przyciągamy, nawet nie przyciągamy, to jest korekta nadgarstkiem, gdzie po prostu psu dajemy impuls, żeby on wrócił i kojarzył, że po tym czymś on musi na nas popatrzeć i my go podkarmimy, tak? Czyli po prostu nazwijmy to, żebyście lepiej wyobrażali, to korekta ogólnie to nazywam, ale nazwijmy to lekkie szarpnięcie smyczą lub kolczatką, nie psem, bo psem to jest byłoby za dużo. I on powinien to kojarzyć, że jeżeli po prostu poczuje ten nacisk na szyję z tej kolczatki, to on powinien już do Was się obrócić i powinniście go podkarmić. I w taki sposób możecie zacząć pracować z psem, jeżeli potrzebujecie skorygować niechciane zachowanie na kolczatce. Tylko ja Was nie namawiam absolutnie, mówię, że to jest ostatecznie. Możecie po prostu napisać w komentarzach, z czym Wam się w ogóle kojarzy kolczatka i czy w ogóle kiedykolwiek byście założyli dla psa, swojemu psu na szyję takie coś lub dławik. I napiszcie również osoby w komentarzu, kto chodzi na kolczatce i czy jakieś kursy robił, czy w ogóle wiedział o tym, co mówimy, że psa się oswaja do takich narzędzi, żeby w ogóle je można było użyć. Nie trwa to jeden dzień i nie trwa to 2 dni, to trwa dłuższy czas, żeby po prostu kolczatka była oswojona na szyję. To z tydzień czasu na pewno powinniście poświęcić. Jeżeli nie macie, macie minimalną wiedzę, to z tydzień czasu to jest minimalnie na to, żeby oswoić w różnych sytuacjach, gdzie pies odczuwa po prostu napięcie z kolczatki i zwracanie na Was uwagę, tak? Tak samo z dławikiem. Kolczatkę w przypadku, kiedy pies Wam się wyrywa i już dochodzicie do korekty kolczatką, nie powinniście ciągnąć do góry, do góry podciągać głowy. Zawsze się koryguje troszkę w bok, nie? Leciutkim szarpnięciem albo korektą w bok, żeby kolczatka wpadała na mięsień boczny psa, a nie na tchawicę, ok? I pamiętamy, jeżeli już będziemy musieli to robić i chcecie i chodzicie na kolczatkach, to róbcie to dobrze, żeby wasz pies nie był skrzywdzony. Bo nóż w kuchni, ja już Wam mówiłem, jest fajnym narzędziem, bo nam pomaga na co dzień, żeby kroić chleb i kroić inne rzeczy, ale jeżeli ktoś gania kogoś z tym nożem, to bawi się tylko jedna strona. I jeszcze raz powtarzam, pies, który pociąga gdzieś, załóżmy do psa, hamujemy go smyczą na obroży, a kolczatką tylko leciutko informujemy, przy tym zakładając, że już pies jest nauczony reakcji odpowiedniej reakcji na kolczatkę. I na końcu jeszcze pamiętajcie, te wszystkie kolczatki, które są w taki sposób elastyczne, nie na taśmy, one są do wyrzucenia, nie nadają się w ogóle do pracy. Można oczywiście, ale ktoś ma doświadczenie i tak dalej w ostateczności, ale lepsze są te na taśmy.
Dławiki powinny być zrobione tak, że wy dopasowujecie do psa dławik i powinien zaciskany być z dwóch stron. Widzicie? Jak ten. Ten jest prawidłowo zrobiony, tylko że jest za mały na Ramzesa i wam nie pokażę, ale prawidłowo zrobiony. Dławik nie może być taki, jak macie półzaciskowe obroża. One są do wyrzucenia, te półzaciskowe obroże do niczego się nie nadają generalnie. I dławik tak samo, nie powinien być założony na szyję, że on byle jak się tutaj, byle jak lata, tak? To jest zabezpieczenie, żeby było ograniczenie zacisku. Też nie możecie bez tego ograniczenia zakładać psu dławik, żeby tutaj nie było ograniczenia, że wy będziecie go podduszać. To tylko ma po prostu ciasno być przy uszach i łatwiej wam będzie prowadzić tą głowę. Tak działa również obroża, na którą cały czas skłaniamy się uczyć Was. Ciasna zapięta obroża stała, z tym, że ona ma 4 cm minimum i o wiele większy komfort dla psa, żeby go prowadzić. Nie powinna zaciskać się bardziej niż my potrzebujemy, czyli to zabezpieczenie powinno być na dławiku i z drugiej strony powinno być zabezpieczenie, żeby wasz dławik, Ramzes, a ty żresz trawę, a nie nasze smakoszki. I z drugiej strony zaciskany jest w taki sposób, żeby znowu dławik wam nie latał tam z powrotem, tak? Bo w przypadku, jeżeli nie macie tego zabezpieczenia, to dławik wam tu się zaciśnie raz, raz tu się zaciśnie, ale to nie o to chodzi, bo wy powinniście, dławik jest po to, żebyście się nauczyli prowadzić psa głowę, tak jak na tych wystawach, a nie, że wy będziecie szarpać się z szyją jego. Jeżeli na dole szyi zaciśnie się dławik, to pies jeszcze więcej emocji, energii będzie dawał, żeby osiągnąć ten cel z przodu. No i z drugiej strony, jeżeli wy nie będziecie mieli tego drugiego zabezpieczenia, gdzie ogranicza zacisk, to też jest niefajne, bo skojarzycie z bólem, z super dyskomfortem, bo pies zacznie harczeć. No ogólnie chyba rozumiecie, że podduszenie, niedotlenienie nie jest fajne. <laughs> Chyba całkiem niedawno w tym roku był gdzieś tam filmik jakiś tam treserów, jakiejś szkoły treserskiej, nie pamiętam. Z tą Akitą, tak na pewno oglądaliście, cały internet o tym huczył, gdzie oni tam z dwóch stron założyli te smycze. No i tam był właśnie dławik i za dużo przytrzymali, za długo i pies dostał niedotlenienie, dlatego się położył na bok i ciężko oddychał, bo tam niedotlenienie było, nie? Tak nie róbcie. Nie powinno być tak. Jeżeli zakładacie dławik, nie powinno być ciaśniej niż jego organizm może.
Taki dławik można używać, tylko znowu wprowadzamy. I to jest podobne wprowadzenie jak z kolczatką. Również prowadzimy na obroży i na dławiku. Przytrzymujemy na obroży, kiedy pies się wyrywa, a dławikiem w ogóle nie szarpiemy, jakby nie korygujemy w ogóle w ten sposób jak kolczatką, żeby impuls mu nie dawać, a tylko prowadzimy. Czyli wy możecie zawrócić głowy psa, tak, i skojarzyć, że po prostu, że karmimy. Chodź, Ramziu, zanudziłeś się, troszkę ci dam smakoszek, co? Ty taki dzielny jesteś, zawsze tutaj ludki ciebie oglądają. Chodź pokażesz, co tam umiesz, nie? Czego się nauczyłeś ostatnio? Pokażesz nam? Niczego nie nauczyłeś się, bo już cię nie uczę, nie? Ty już to umiesz wszystko i nie potrzebujesz. Tak, tak, okej. I komendy na przykład, żebyście, to będziemy przerabiać komendy, choć komendy przerabialiśmy, ale oczywiście komenda typu noga albo popraw, to będzie Wam i wszystkim jest potrzebna w czasie prowadzenia, nie? Na smyczy. Chodź, op, tak, i popraw, Ramziu. Tak jest, brawo, poprawiasz, tak? Cofnij, cof. No to jest siad, cof. Nie, to jest porucznik, a porucznika chcesz zrobić, tak, pokaż, no porucznik. Tak jest, porucznik. I teraz cof, cof, o tak, brawo. I masz. Żryj swoją szynkę, bo lubisz taką szynkę, tak. I uwaga, cof. No tak, brawo. I na przykład ta komenda cof u nas jest bardzo potrzebna, dla nas się przydała, bo my wtedy <laughs> wyrównam psa do nogi, żeby on szedł ze mną. I na przykład Ramziu jeszcze lubi komendę popraw, no, popraw, o tak, no popraw, o tak, brawo. On już taki troszkę leniwszy jest, bo jest starszy, ale kiedyś był intensywny, robił to bardziej. Teraz też potrafię, ale Wam pokażę w następnych filmikach, kiedy nie będzie tak gorąco i Ramzes nie będzie po tygodniu pracy, bo on dzisiaj też odpoczywa ze mną. Ja odpoczywam, relaksuję się w niedzielę i on też ze mną odpoczywa, żeby w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek do piątku on ma spotkanie znowu. Pojedyncze takie, no bo nie chcę go przysilać. Uwaga, Ramziu, uwaga. Cof. Do przodu. Cof. Uwaga.